Budżetowanie sprzedaży. Kompletny poradnik. W tym audioartykule dowiesz się, czym jest budżetowanie sprzedaży, jakie są jego cele, co wchodzi w skład tego procesu, jak go stworzyć, jakie są dobre praktyki w budżetowaniu sprzedaży oraz jakich narzędzi się do tego używa. Link do artykułu w naszym serwisie znajdziesz tradycyjnie w opisie materiału. Zasubskrybuj nasz kanał, aby regularnie otrzymywać materiały do odsłuchania, pełne marketingowej wiedzy. Miłego słuchania! Budżetowanie sprzedaży. Kompletny poradnik. Każda firma zależy od sprzedaży produktów lub usług. Z tego powodu budżetowanie sprzedaży oraz opracowanie realistycznego budżetu jest jednym z najważniejszych czynników rynkowego sukcesu. Budżetowanie sprzedaży. Definicja. Budżetowanie sprzedaży to narzędzie kontrolingu oraz element procesu sprzedaży, pozwalający firmom prognozować dochody z przyszłej sprzedaży. Dzięki niemu firmy mogą planować oraz kontrolować swoje działania i koszty, a także zarządzać przepływem pieniężnym. Dział sprzedaży firmy, często we współpracy z działem finansów, oszacowuje, ile produktów lub usług firma sprzeda w nadchodzącym okresie, zazwyczaj na następny rok. Budżetowanie sprzedaży może obejmować analizę rynku, oszacowanie sprzedaży, określanie przychodów, weryfikację budżetu. Bezpośrednim produktem budżetowania jest budżet sprzedaży. Te dwa pojęcia są ze sobą ściśle powiązane, ale reprezentują różne aspekty procesu planowania finansowego. Budżetowanie to proces, zaś budżet jest jego specyficznym elementem. Mówiąc inaczej, jest to szczegółowy plan pokazujący, ile jednostek produktu lub usługi firma planuje sprzedać oraz jakie przychody są oczekiwane z tego tytułu. Budżetowanie sprzedaży to proces prognozowania przyszłych dochodów firmy na podstawie oczekiwanej sprzedaży produktów lub usług. To narzędzie planowania finansowego, które pomaga firmom w prognozowaniu przychodów, planowaniu kosztów i zarządzaniu przepływem pieniężnym. Definicja budżetowania sprzedaży. W praktyce proces budżetowania zazwyczaj zaczyna się od określenia budżetu sprzedaży. Po przewidzianym poziomie sprzedaży Twoja firma może oszacować koszty związane z produkcją i dostarczaniem produktów lub usług, jak również inne koszty operacyjne, administracyjne i kapitałowe. Z kolei po uwzględnieniu wszystkich przychodów i kosztów może obliczyć potencjalne zyski. Cele budżetowania sprzedaży. Celem budżetowania sprzedaży jest zapewnienie efektywnej kontroli finansowej i planowania strategicznego. Poniżej przedstawiam niektóre z głównych celów. Prognozowanie przychodów. Budżet sprzedaży pomaga przewidzieć, ile produktów lub usług Twoja firma może sprzedać w określonym czasie, co pozwala oszacować przychody.
Planowanie produkcji. Na podstawie przewidywanej sprzedaży można planować potrzeby produkcyjne, co pomaga w zarządzaniu zapasami i kosztami produkcji. Kontrola kosztów. Budżet sprzedaży często stosuje się do monitorowania i kontrolowania wydatków związanych ze sprzedażą, co pozwala na osiąganie efektywności kosztowej firm. Pomoc w podejmowaniu decyzji. Budżet dostarcza kierownictwu firmy informacji, które mogą pomóc w podejmowaniu ważnych decyzji, takich jak wprowadzenie nowych produktów, inwestycje w reklamę czy ekspansja na nowe rynki. Ustalenie celów i ocena wyników. Budżet pozwala ustalić konkretne cele sprzedażowe, a następnie śledzić postęp w ich realizacji. Regularne porównywanie wyników sprzedaży z przewidywaniami może pomóc lepiej zrozumieć mocne strony i słabości, a także skorygować kierunek, jeśli jest to konieczne. Elementy budżetowania sprzedaży. Budżetowanie sprzedaży jest procesem, który obejmuje szereg kroków. Oto niektóre z nich. Analiza rynku obejmuje badanie rynku w celu zrozumienia popytu na produkty lub usługi firmy. Oszacowanie sprzedaży, czyli przewidywanie, ile jednostek produktu lub usługi firma będzie w stanie sprzedać. Określanie przychodów, co obejmuje mnożenie przewidywanej liczby sprzedanych jednostek przez cenę jednostki, aby uzyskać przewidywane przychody. Weryfikacja budżetu, czyli regularne porównywanie przewidywań i rzeczywistych wyników sprzedaży, aby ocenić, czy Twoja firma jest na dobrej drodze do osiągnięcia celów. Z kolei budżet sprzedaży to dokument, który jest produktem procesu budżetowania sprzedaży. Zawiera on następujące elementy. Szczegółowe przewidywania dotyczące sprzedaży, zazwyczaj podane w jednostkach produktu i wartościach pieniężnych na określony okres. Prognozowane przychody, czyli suma pieniędzy, którą firma przewiduje zarobić z przewidywanej sprzedaży. Plan działania, który opisuje strategię sprzedażową i działania, które Twoja firma zamierza podjąć, aby osiągnąć swoje cele sprzedażowe. Cel sprzedażowy, czyli liczba sprzedaży, które firma chce osiągnąć w określonym czasie. Analiza odchyleń obejmuje porównanie przewidywań z rzeczywistymi wynikami. Pomaga to ocenić skuteczność działań i korygować plany. Tworzenie budżetu sprzedaży. Tworzenie budżetu sprzedaży jest kluczowym elementem procesu zarządzania finansami i planowania strategicznego każdej firmy. Chociaż proces ten może się różnić w zależności od konkretnych potrzeb i warunków firmy, podstawowe kroki są zwykle takie same. Pamiętaj jednak, że tworzenie budżetu sprzedaży to proces ciągły. Zmiany w środowisku biznesowym, strategii firmy, zachowaniu klientów czy czynnikach makroekonomicznych mogą wpływać na Twoje prognozy, w tym na przykład prognozę sprzedaży, więc zarówno Twój proces budżetowania, jak i sam budżet powinny być w stanie szybko dostosować się do zmiennych warunków. Najczęściej w tworzeniu budżetu podąża się według następującego planu. Analiza rynku. Pierwszym i najważniejszym krokiem w procesie budżetowania sprzedaży jest zrozumienie środowiska, w którym działa Twoje przedsiębiorstwo.
Obejmuje to dogłębne badanie rynku, aby ocenić istniejący oraz potencjalny popyt na Twoje produkty lub usługi. Wykorzystując różne metody, np. badania rynkowe, analizę konkurencji, obserwację trendów rynkowych czy studiowanie zachowań konsumentów, organizacja może uzyskać bogate i różnorodne informacje, które mogą pomóc nie tylko w opracowaniu budżetu sprzedaży, ale również strategii marketingowej. Celem analizy rynku jest uzyskanie jasnego i precyzyjnego obrazu otoczenia biznesowego firmy, co jest niezbędne do przewidywania zmian w sprzedaży i tworzenia skutecznego budżetu sprzedaży. Analiza historycznych danych sprzedaży. Analiza danych sprzedaży z przeszłości jest kluczowym elementem procesu budżetowania sprzedaży, ponieważ może dostarczyć informacji niezbędnych do prognozowania przyszłych wyników sprzedaży. Kierownictwo powinno dokładnie przeanalizować dane historyczne, zwracając szczególną uwagę na produkty lub usługi, które sprzedawały się najlepiej, cykliczne wzorce sprzedaży oraz reakcje sprzedaży na różne czynniki zewnętrzne i wewnętrzne. Mogą one obejmować zmiany cen, kampanie marketingowe, wpływ konkurencji, zmiany w otoczeniu makroekonomicznym i wiele innych. Dogłębne zrozumienie historii sprzedaży pozwala tworzyć precyzyjniejsze i bardziej realistyczne prognozy sprzedaży. Oszacowanie sprzedaży. Po zebraniu i analizie wszystkich niezbędnych informacji kolejnym krokiem jest oszacowanie, ile jednostek danego produktu lub usługi Twoja firma będzie w stanie sprzedać w danym okresie. Tworzenie takich prognoz wymaga uwzględnienia m.in. wszelkich zmian, które mogą wpłynąć na sprzedaż, np. wprowadzenie nowych produktów czy ekspansja na nowe rynki. Mogą one mieć istotny wpływ na przyszłą sprzedaż. Warto też pamiętać, że przewidywanie sprzedaży jest procesem dynamicznym i wymaga regularnej aktualizacji na podstawie najnowszych dostępnych danych. Określanie cen. Po oszacowaniu liczby jednostek, które mają być sprzedane, kolejnym krokiem jest ustalenie cen. Decyzje dotyczące tego obszaru powinny być podejmowane po uwzględnieniu m.in. kosztów produkcji, pożądanych marż zysku czy cen oferowanych przez konkurencję. Warto też wziąć pod uwagę wartość produktu dla klienta. Proces ustalania cen powinien być starannie przemyślany, ponieważ ma bezpośredni wpływ na rentowność sprzedaży i ogólną zdolność firmy do osiągnięcia jej celów finansowych. Obliczanie przychodów. Po ustaleniu prognozowanej liczby sprzedaży i cen jednostkowych obie wartości mnoży się, aby uzyskać przewidywane przychody. Jest to kluczowy element budżetu sprzedaży, ponieważ przedstawia kwotę, którą firma spodziewa się uzyskać ze sprzedaży w określonym okresie. Stanowi ona podstawę dla szeregu innych decyzji finansowych i strategicznych. Przy precyzyjnym prognozowaniu przychodów kluczowe jest ciągłe monitorowanie i aktualizowanie danych na podstawie rzeczywistych wyników. Dokonaj przeglądu i dostosuj. Po stworzeniu wstępnego szkicu budżetu sprzedaży niezbędne jest przeprowadzenie dokładnej analizy i wprowadzenie wszelkich niezbędnych korekt. Może to obejmować konfrontację budżetu z celami strategicznymi firmy, aby upewnić się, że są one ze sobą spójne.
Konsultacje z innymi działami firmy również są kluczowe, ponieważ mogą dostarczyć cennych perspektyw. Ponadto należy uwzględnić wszystkie nowe informacje lub zmiany w otoczeniu biznesowym. Monitorowanie i aktualizacja. Po zatwierdzeniu budżetu sprzedaży kluczowe znaczenie ma regularne monitorowanie i porównywanie wyników sprzedaży z wcześniejszymi prognozami. Pozwala to szybko zauważyć ewentualne odchylenia i na bieżąco dostosowywać strategię. Jeżeli rzeczywiste wyniki sprzedaży znacznie odbiegają od prognoz, konieczne może być dokonanie aktualizacji budżetu. Celem takiego podejścia jest posiadanie zawsze jak najbardziej aktualnej, realistycznej i odzwierciedlającej rzeczywistość prognozy, co pozwala skuteczniej zarządzać sprzedażą i finansami Twojej firmy. Dobre praktyki w budżetowaniu sprzedaży. Wszystkie wymienione poniżej praktyki mogą pomóc w tworzeniu bardziej efektywnych i precyzyjnych budżetów sprzedaży, które lepiej odzwierciedlają rzeczywistość i pomagają firmie osiągać jej cele finansowe i strategiczne. Oto kilka dobrych praktyk, które można stosować podczas budżetowania sprzedaży. Ciągłe doskonalenie. Budżetowanie sprzedaży wymaga ciągłej nauki. Każda firma i każdy rynek jest inny, więc należy ciągle poszerzać swoją wiedzę, korzystać z własnych doświadczeń i stale szukać sposobów na poprawę procesu budżetowania. Elastyczność. Świat biznesu jest nieprzewidywalny, dlatego Twój budżet sprzedaży powinien być zdolny do dostosowania się do zmiennych okoliczności. Regularne dostosowywanie budżetu do bieżącej sytuacji rynkowej jest kluczem do utrzymania jego użyteczności. Komunikacja i zaangażowanie zespołu. Dobrze jest zaangażować zespół w proces budżetowania sprzedaży. Członkowie, którzy mają bezpośredni wpływ na sprzedaż, mogą dostarczyć informacji, które pomogą w tworzeniu dokładniejszego budżetu. Oprócz tego, jeżeli Twój zespół jest zaangażowany w proces, zwiększa się prawdopodobieństwo, że będzie zmotywowany do realizacji celów. Korzystanie z zasobów zewnętrznych. Czasami pomocne może być skorzystanie z zasobów zewnętrznych, takich jak konsultanci, szkolenia czy literatura fachowa. Regularne przeglądy i aktualizacje. Budżet sprzedaży nie jest dokumentem statycznym, więc wymaga regularnych przeglądów i aktualizacji, aby odzwierciedlać bieżącą sytuację firmy i rynku oraz reagować na zmieniające się warunki. Ustalanie realistycznych celów. Twoje cele powinny być przede wszystkim osiągalne. Zbyt optymistyczne prognozy mogą prowadzić do niewłaściwego planowania i rozczarowania, jeśli cele nie zostaną osiągnięte. Uwzględnienie ryzyka. Każdy budżet powinien uwzględniać pewien stopień ryzyka. Nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem, więc należy wziąć pod uwagę takie czynniki jak niepewność rynkowa, ryzyko finansowe czy związane z produkcją. Uwzględnienie wskaźników. Podczas budżetowania sprzedaży ważne jest wzięcie pod uwagę wskaźników takich jak przewidywana stopa konwersji, średnia wartość transakcji czy koszt pozyskania klienta. Pomagają one w wyznaczaniu realistycznych celów i w monitorowaniu postępów w ich osiąganiu.
Współpraca z innymi działami. Budżetowanie sprzedaży nie powinno być działaniem wykonywanym wyłącznie przez dział sprzedaży. Współpraca z innymi działami, takimi jak produkcja, finanse czy marketing, może pomóc w stworzeniu kompleksowego budżetu. Wykorzystanie historycznych danych sprzedaży. Są one cennym źródłem informacji i mogą pomóc w tworzeniu prognoz sprzedaży. Zwróć uwagę na wzorce i tendencje, ponieważ mogą one pomóc w przewidzeniu przyszłych wyników. Wykorzystanie technologii. Istnieje wiele narzędzi, które mogą pomóc w procesie budżetowania sprzedaży, analizie danych, tworzeniu prognoz, monitorowaniu wyników i wielu innych. Narzędzia do budżetowania sprzedaży. Budżetowanie sprzedaży wymaga korzystania z odpowiednich narzędzi. Wybór odpowiedniego rozwiązania zależy od czynników, takich jak rozmiar i struktura Twojej organizacji, złożoność procesów budżetowych, dostępne zasoby czy specyfika branży. Najpopularniejsze narzędzia do budżetowania sprzedaży to arkusze kalkulacyjne takie jak Microsoft Excel czy Google Sheets to podstawowe narzędzia, które pozwalają wprowadzać, organizować i analizować dane numeryczne. Oprócz tego z ich pomocą można tworzyć modele budżetowe, wykonywać obliczenia czy analizować dane. Oprogramowanie do budżetowania, takie jak Planful, Adaptive Insights, Anaplan, najczęściej pozwala tworzyć bardziej złożone modele budżetowe, integrować je z innymi systemami finansowymi oraz automatyzować wielu procesów budżetowych. Narzędzia do analizy danych, np. Tableau, Power BI czy QlikView, pomagają w analizie i wizualizacji danych, co pozwala lepiej zrozumieć wyniki i trendy. Narzędzia do prognozowania, takie jak IBM SPSS czy SAS, korzystają z zaawansowanych technik statystycznych i uczenia maszynowego do tworzenia precyzyjnych prognoz sprzedaży. CRM i systemy ERP w rodzaju Salesforce, Oracle czy SAP gromadzą i organizują dane o sprzedaży, klientach i operacjach firmy. Można ich używać do tworzenia historycznych analiz sprzedaży i prognozowania przyszłych wyników. W artykule na naszej stronie internetowej znajdziesz 3 wzory budżetu sprzedaży. Link do artykułu w opisie. Jeśli interesują Cię treści z zakresu marketingu internetowego, zostaw subskrypcję lub obserwację. Dostarczymy Ci wygodne do odsłuchania materiały pełne wiedzy i inspiracji. A jeśli wolisz czytać niż słuchać, wartościowe treści dostępne są również na stronie www.cyrekdigital.com.